Patrzcie na tą ustawkę.
Tak.
Tak.
Klikaj.
Mam otworzyć?
Zamykaj, zamykaj! Otwieraj, live, live, wchodzą, wchodzą, A B W! A B W!
Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, pokaż ręce, pokaż ręce. Wysiadaj.
Proszę mnie nie dotykać, proszę mnie nie dotykać, jestem dziennikarzem. Proszę mnie nie dotykać. Proszę mnie nie dotykać. Proszę mnie nie dotykać. Proszę nie naruszać mojej nietykalności cielesnej. Proszę mnie nie dotykać. Co jest?
Nie bronię Mateckiego. Jeśli kradł, powinien ponieść konsekwencje. Ale po pierwsze sam zrzekł się immunitetu, a po drugie wczoraj dobrowolnie pojawił się w prokuraturze. Nie przesłuchano go. Więc dzisiaj ponownie jechał do prokuratury. Zamiast robić taką pustą ustawkę dla sekty betonowego elektoratu, wystarczyło poczekać jeszcze piętnaście minut i zgarnąć go w prokuraturze, a nie w centrum miasta. Normalnie brakowało tylko granatów hukowych. Niesamowity cyrk. Zaobserwuj mnie i budujmy świadome i odpowiedzialne społeczeństwo. Dla dobra naszej ojczyzny.